Kluczowe pytanie, czy Polska powinna być gotowa wysłać swoich żołnierzy na Ukrainę, jeżeli będzie taka konieczność?
Absolutnie nie ma takich planów.
Przeprowadźmy dojrzałą debatę na ten temat i pomówmy o tym, o czym nie boi się mówić Wielka Brytania, Francja, o czym obawiają się mówić Niemcy. To nie jest zero-jedynkowa decyzja, a przede wszystkim ona nie może być podejmowana w oparciu o emocje i strach.
Planów nie ma, ale czy nie mogą zajść pewne okoliczności, które by wskazywały na taką konieczność?
Nie, panie redaktorze, nie ma w ogóle takich planów w tej chwili, nie ma w ogóle takich planów w tej chwili, w tej chwili, w tej chwili.
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham?
Cóż szkodzi obiecać?
O, nie wierzę.
To taki żarcik.
Przeprowadźmy dojrzałą debatę na ten temat i pomówmy o tym, pomówmy o tym.